Co ty jesteś taka zbolała?
Wydaje ci się.
Iga, przecież widzę.
Chodzi o moich rodziców.
Co z nimi?
Zaczęło się od tego, że zepsuła im się lodówka. Nie mieli pieniędzy, a bez lodówki ciężko żyć. Więc wzięli chwilówkę. Zaraz potem tata stracił pracę. Był stróżem. Zwolnili go, bo okradziono magazyn, którego pilnował. Co tam, że tata dostał w głowę metalową pałką. To jego wina.
Boże, coś mu się stało?
Na szczęście nic poważnego. Skończyło się na strachu. Niestety problem w tym, że rodzice nie byli w stanie spłacać chwilówki. Więc zrobili najgorszą rzecz, jaką mogli.
Wzięli kolejną.
Tak. Wstydzili się poprosić mnie o pomoc. Pewnie domyślasz się, co było dalej. Kolejna chwilówka, żeby spłacić poprzednią.
I wpadli w spiralę długów.
Próbowali sobie jakoś radzić, ale to są prości ludzie. Powiedzieli mi o wszystkim 2 tygodnie temu.
Ile mają do spłacenia?
Niecałe 50 tysięcy.
O, w mordę. Przecież to kupa kasy.
Boję się, że stracą mieszkanie. Nie wiem, jak miałabym im pomóc. W życiu nie zarobię takich pieniędzy. Przepraszam.
Hej! Usiądź proszę. Nie martw się. Pomogę ci.
Głupio mi. Niepotrzebnie żaliłam się Krystianowi. Nie powinnam go w to wszystko wciągać. To nie jego problem, że moi rodzice są tak nieporadni życiowo.